Tego dnia 233 lata temu uchwalono pierwszą w Europie, a drugą na świecie konstytucję. Konstytucję 3 maja. Właśnie z tej okazji tutaj na Placu Wolności odbyła się specjalna defilada. Na Placu Wolności zebrały się jednostki Wojska Polskiego, policja oraz orkiestra reprezentacyjna Sił Powietrznych. Zagrano tradycyjne żołnierskie pieśni oraz przygotowano specjalny pokaz musztry. Wszystko to, aby oddać powagę tej chwili, mimo że o znaczeniu tego święta nie trzeba było nikogo przekonywać.
To jest po prostu święto naszej Polski, żebyśmy byli wspólnie razem jednym dobrym narodem.
Od małego wychowany tak byłem. Po wojskowemu to się święci.
Tłumy są, pogoda sprzyja, majówka jest piękna i w ogóle można podziwiać wszystko.
O tym, jak ważne są obchody święta Konstytucji 3 Maja w dzisiejszych czasach, przekonywał również m.in. prezydent Poznania.
Konstytucja 3 maja to nadal jedna z najważniejszych lekcji historii, z której czerpiemy siłę i która jest dla nas przestrogą. Wolność i ojczyzna. Nosimy ją w sercu.
Konstytucję 3 maja zawarto w 1791 roku w trakcie Sejmu Wielkiego. Jej głównym założeniem była, jak mówi preambuła, niepodległość państwa polskiego.
Wolni od hańbiących obcej przemocy nakazów, ceniąc drożej nad życie, nad szczęśliwość osobistą egzystencją polityczną, niepodległość zewnętrzną i wolność wewnętrzną narodu.
Ustawa zasadnicza zapewniała też m.in. trójpodział władzy na ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą, czy zniesienie zasady liberum veto. Ze względów politycznych dokument nie został wprowadzony w życie, jednak jego idea nie poszła na marne.
De facto konstytucja stała się symbolem, wspaniałym, pięknym symbolem ustrojowym, dokumentem, który świadczy o tym, że Polaków stać na zryw, stać na zdecydowane działanie, na poprawę swojej sytuacji.
Jak dodaje dr Marek Rezler, Konstytucja 3 maja dała pierwsze podstawy do tego, jak dziś wygląda nasz kraj. Paweł Głuszyński, Puls Dnia.